Każdy z nas po prostu nie ma wpływu na to, co się dookoła dzieje i każdy z nas jest skupiony na tym, aby dobrze się przygotować do zawodów, do pierwszego konkursu i tyle. No. A to, co się dzieje, no to musimy po prostu gdzieś tam odłożyć na bok i być skoncentrowanym na sobie.
Podejście samo w sobie, no ja po prostu jestem zmotywowany, podekscytowany i czuję trochę poddenerwowanie, ale z drugiej strony to całe doświadczenie, które zebrałem do tej pory, no pozwala mi jakby gdzieś to wszystko sobie poukładać w głowie i trzymać to na dystans, nie dać się ponieść zbytnio emocjom, a bardziej po prostu mieć na uwadze to, co mam zrobić.
Prawda jest taka, że nie wiemy, co się dokładnie będzie działo, gdzie nas co zastanie i jak to będzie wyglądało, ale no, tak naprawdę no, od tej sportowej strony ja mam robić to samo. Tutaj się nic nie zmienia, troszeczkę się zmienia może organizacja. No na pewno zmieni się atmosfera na skoczniach, jeżeli te zawody będą do końca sezonu bez kibiców. No ale tak jak mówię, no od sportowej strony mam robić to samo, a od co się będzie działo w koło, na to myślę nikt nie jest w stanie mieć jakiegoś bardzo dużego wpływu w tej chwili, ani nie przewidzi, jak to będzie.
No wiadomo, ograniczenia są, ale ja raczej tak plan treningowy realizuję i robię sobie po prostu swoje, to co lubię i nie mam z tym większego problemu.
Ja myślę, że wszystkich to trochę dotyczy, bo nie wiadomo, jak się będę dalej rozwijać, ale będziemy się starali koncentrować na naszej pracy i tak musimy po prostu pilnować tego, żeby się za dużo nie spotykać, nie kontaktować dużo z osobami, nosić maseczki i myć ręce, tą bazę.
No będzie dziwnie, na pewno będzie dziwnie, bo zawsze, szczególnie konkursy u nas, czy w Wiśle, czy w Zakopanem, obfitowały w kibiców i była to tutaj super atmosfera. Teraz no Ciężko, ciężko w ogóle przewidzieć, jak to będzie. Będzie pewnie smutno troszeczkę, no wiadomo, ale mamy taką sytuację, a nie inną, więc musimy to też zaakceptować.
Znaczy zmienia na pewno w odczuciach, bo jednak skacząc fajny skok i chcąc się dzielić tą radością i emocjami na dole, zawsze są różne gesty, wymachiwania, jest po prostu radość. I tą radością się zazwyczaj dzieliliśmy z kibicami i też czerpaliśmy po prostu z tej ich radości dla siebie. No teraz to wszystko będzie wszystko zdalnie, także zostaje to przekierować na takie myślenie, że jednak ci kibice są tylko jednak przed telewizorami, ale mimo wszystko trzymają kciuki i cieszą się z naszych sukcesów i z dobrych skoków. I myślę, że tak to sobie układając w głowie, to będzie można ten sezon przetrwać.
Znaczy na pewno dziwnie tak bez kibiców, no trochę tak, nie wiem, jak można powiedzieć, jakieś takie dawniej co Mistrzostwa Polski były, że tam tylko komentatora słychać. No i mieliśmy w sumie jeszcze sytuację z zeszłego sezonu w Oslo, no to tam też zawsze było full ludzi, a w tym roku się skakało tak naprawdę bez ludzi, także no dziwnie tak, no tak po prostu jakbyśmy sobie poszli, poskakali i tak bez jakiegoś takiego emocji większych czy coś, no bo ci ludzie tak naprawdę dają tą atmosferę i całą tą taką fajną otoczkę tych zawodów. No to trochę takie, trochę taka atmosfera, można powiedzieć, bardziej treningu, no ale cieszę się, że będziemy mogli skakać i że skocznia jest naśnieżona i że zaczynamy coś robić w końcu, no bo tak naprawdę też długo, długo nic się nie działo. Teraz się coś w końcu zaczyna.
Widziałem, jak wchodziłeś do hotelu, to gitara jest, piecyk jest, więc co, będziesz poświęcał ten czas, którego normalnie nie mógłbyś poświęcić na naukę i na granie dalej?
Znaczy no wiadomo, tutaj jak się czeka później na zawody, no to jest dosyć sporo czasu, to można sobie trochę pobrzękać. No także zabrałem właśnie, żeby można było coś fajnego pograć.
Teraz cię nie będzie w domu przez dosyć długi okres, bo zaczynają się wyjazdy. Powiedz mi, czy ty już zaliczyłeś ostatnie jesienne koszenie? Bo traktor masz zacny, ale terenu też dużo.
No jest trochę koszenia, ale no, takim sprzętem to jest przyjemność. Ale jeszcze większa przyjemność jest, gdy się ma czas. No. Na ten czas to jeszcze muszę poczekać, żeby sobie tak siąść, po prostu mieć cały dzień na takie rzeczy, a teraz to jest bardziej w przerwach pomiędzy treningami i innymi obowiązkami. No ale tak, zaliczyłem już ostatnie koszenie jakiś czas temu, także już jest wszystko przygotowane do zimy, włącznie ze mną samym.